InsERT nexo PRO. Komentarze. W wersji pięćdziesiątej drugiej systemu InsERT nexo PRO swoją oficjalną premierę ma mechanizm komentarzy, który do tej pory znajdował się w laboratorium. Komentarze dostępne są we wszystkich dokumentach oraz kartotekach systemu. Widoczne są zawsze z prawej strony formularza w rozwijanej sekcji i służą do przekazywania informacji pomiędzy użytkownikami programu. Sekcja z komentarzami dostępna jest także w dolnym podglądzie, co pozwala przeglądać komentarze bez konieczności otwierania dokumentów. W celu dodania komentarza do dokumentu lub kartoteki wystarczy coś napisać i wcisnąć Enter. Oczywiście można też skorzystać z przycisku Dodaj. Podczas wprowadzania komentarza dostępny jest licznik znaków. Można wpisywać tekst z klawiatury, odpowiednio go formatując, wprowadzać emotikony lub wklejać treść z zewnętrznych źródeł. Wprowadzone linki zapisywane są w postaci hiperłączy, co pozwala szybko przejść do danej strony czy zasobu w internecie. Swój komentarz można edytować, a także usuwać. Domyślnie wprowadzone komentarze są widoczne dla wszystkich użytkowników, można jednak oznaczać je jako prywatne, wówczas wyłącznie autor komentarza będzie miał do niego dostęp. Możliwe jest odpowiadanie na komentarze, zarówno swoje, jak i innych użytkowników. Tworzy to swego rodzaju konwersację. Jeśli wprowadzając komentarz użytkownik chce zawołać innego pracownika firmy, wystarczy, że wprowadzi znak małpy i wskaże użytkownika z listy. Osoba wywołana w komentarzu otrzyma powiadomienie, z którego błyskawicznie przejdzie do danego dokumentu i zapozna się ze sprawą. W komentarzach oznaczane są treści ostatnio przeczytane. Dzięki temu pracownik szybko zorientuje się, z którymi komentarzami jeszcze się nie zapoznał. Komentarze można nadawać też zbiorczo. Wystarczy zaznaczyć kilka dokumentów czy kartotek na liście i skorzystać z opcji Dodaj komentarz. Po wprowadzeniu treści i kliknięciu OK komentarz zostaje przypisany do wszystkich zaznaczonych pozycji.
W programie dostępny jest dedykowany moduł, w którym zebrane są wszystkie komentarze. Można je filtrować, przeszukiwać, a także szybko przejść do formularza, z którym powiązana jest dana treść. Ciekawą opcją jest możliwość wklejania do komentarzy łączy do dokumentów. Wystarczy skopiować łącze danego dokumentu lub kartoteki, opcja dostępna jest w menu Operacje, a następnie wkleić je do komentarza. Można w ten sposób przypiąć do komentarza na przykład fakturę, która będzie na stałe dostępna w tym miejscu. Wystarczy kliknąć w łącze, aby ją otworzyć. Warto podkreślić, że komentarze mogą być dodawane także automatycznie dzięki automatyzacji. Automat może przykładowo nadać komentarz do zamówienia od klienta dla kierowcy w sytuacji, gdy metoda dostawy zostanie ustawiona na transport firmowy.